Mąż już z rana był na hali targowej i właśnie kupił u pewnej pani takie fajne kwiatki, przepiękne. I oglądamy właśnie odcinki z Chorwacji. Akurat Brela leci i sobie wspominamy i nie możemy się doczekać ponownej wyprawy. <laughs> Uuu, patrzcie, jak pięknie. Nice. Jeszcze troszkę. Hej, witamy.
Hej.
Jesteśmy już w Polsce i idziemy sobie pooglądać troszkę, co tam słychać na mieście, co się zmieniło. A w jakim mieście jesteśmy, to może zgadniecie w komentarzach. Może ktoś napisze, nie zdradzimy. Także będzie dla Was niespodzianka, taka zagadka troszkę. Pobawimy się, quiz, w jakim mieście jesteśmy. Parę ujęć zapewne nagramy. Być może ci, co oglądają nas dłużej, to wiedzą, z jakiego miasta pochodzimy, więc może się domyślą szybko. Chcecie coś dodać?
Teraz idziemy zjeść pyszne lody, a później będziemy jechać na obiadek do Izy mamy, do babci Aleksa.
Maxa niestety z nami nie ma, jest na wycieczce. Dzisiaj <laughs> tak, kołduny będą, to też pokażę, bo to jest taka nietypowa potrawa wywodząca się w sumie z Litwy.
Będzie więcej dla nas.
Kołduny litewskie, więc jest naprawdę nietypowa.
Ewa specjalnie robi nas przyjazd.
I co jeszcze? Tak, tak. Moja mama specjalnie gotuje, Piotrek zarządził wczoraj. Tak wczoraj powiedziałeś, czy w czwartek? W czwartek, dzisiaj sobotę mamy.
Przed czwartek później.
Powiedział, że fajnie by było, jakby były kołduny. No i, i będą kołduny. Więc jeszcze co chciałam powiedzieć odnośnie Maxa, że się martwiliśmy, bo wczoraj y, dosyć wysłaliśmy mu takie życzenia. Nie wiem, może pokażę te życzenia teraz, a może nie. <laughs> Zobaczymy. Zapytam mojej mamy, czy chce się pokazać, <laughs> bo być może pokażę teraz.
No tak.
Wysłaliśmy mu takie pozdrowienia i martwiliśmy się, bo długo się nie odzywał, a dopiero się odezwał dzisiaj po dziesiątej rano, że wszystko jest ok, także wszystko jest u niego w porządku.
Spał.
I wczoraj nam wybiło sześćset subskrypcji. Hmm?
Wow.
Yeah, dzięki za suby.
Także się cieszymy, bardzo dziękujemy. Bardzo nam miło, że ktoś nas chce oglądać.
Pozdrawiamy pana Zbigniewa, któremu bardzo się podoba relacja z muru w Dubrowniku.
O tak, tak, tak. Czytaliśmy komentarz, jeszcze nie odpisałam na niego. Później będę odpisywać na wszystkie komentarze, także cieszymy się, że, że się podoba nasza relacja, trochę taka zabawna, inna niż chyba wszystkie, <laughs> bo my w ogóle jesteśmy inni, także wiecie.
Wszystkie. <laughs>
<laughs>
Teraz idziemy na lody, na które to są...
Nie lody ekipy.
Powiem, powiem wam, że to jest te jedyne lody, na które zawsze jak przyjeżdżamy chcę iść, bo mi tak smakują te lody od dzieciństwa.
<laughs> Pozdrawiamy ekipę.
Po prostu u nas w naszym mieście są takie lody robione, że no po prostu uwielbiam je i zawsze jak tylko jesteśmy, to idziemy obojętnie, czy deszcz pada, czy nie pada, to idziemy na lody.
Tak, są bardzo smaczne. Aleksandro?
Tak.
Ale powiedz coś.
Fajne lody.
Ja wam coś pokażę, zmienię tylko kamerkę. Widzicie ten budynek tam z przodu przed nami? To kiedyś tam mieszkałam. <laughs> Taka ciekawostka.
Co, Aleksander, powiesz?
Że fajne lody.
Tak?
No.
I co jeszcze powiesz? Powiedz jeszcze coś. Jakie lody.
Wziąłem podwójną porcję kołdunów, bo Maxa nie ma.
Wszyscy się cieszą, że Maxa nie ma więcej kołdunów. <laughs> Nie wiecie, o czym mówimy, może niektórzy, więc na pewno pokażemy, jak wyglądają kołduny. Ale nie będę przedłużać chyba tego ujęcia, ponieważ będzie sporo montowania, a ja jeszcze jestem przy Chorwacji. A niedługo kolejna Chorwacja, także nie przedłużając, na razie kończymy to ujęcie.
O, Iza, to fajnie mieszkałaś, ten muszę przyznać, że miałeś fajne sąsiedztwo.
<laughs> No proszę cię. <laughs> Mój tato tu pracował. <laughs> Się śmieję. A zaraz wam pokażę moje okno od kuchni. Jaki mieliśmy widok z kuchni. Tutaj. O. <laughs> To jest to okno.
Muszę powiedzieć, że to taka miejscówka w moim stylu.
Dlaczego?
Z ładnym widokiem.
<laughs> No tak, tak, tak.
I tylko chwila do lodów. I tylko chwila do lodów.
Także tak wygląda. Mhm, dokładnie. Tutaj miałam, dosłownie przeszłam na drugą stronę i mam miejsce, a tam Piotrek chodził do szkoły. O, tutaj. Dokładnie tutaj mieszkałam, na rogu. Kiedyś, dawno temu. Także zgadujcie, w jakim jesteśmy mieście. Jadą, jadą autka. Obuwie. Trochę może właśnie tak ponagrywamy, żebyście coś zobaczyli. Tam daleko jest sąd. I się kierujemy na lody, tak?
Tak.
Kto kupuje loda? Kto ja?
Ja...
No ja nie, ja podziękuję. A wy chcecie loda?
Ja chcę!
Dobra. Ja trzymam miejsce na kołduny.
Ja sobie nie odmówię.
Tutaj mamy kościół Świętego Mikołaja. Obok stoi papież. Pewnie podejdziemy jeszcze. Już było to na naszych vlogach, ale niektórzy dopiero dołączyli do nas, więc może akurat komuś się spodoba miasteczko, które jest bardzo urokliwe. Tutaj mieszkaliśmy, zanim wyjechaliśmy do Niemiec.
Warto tu przyjechać.
Ktoś ostatnio pytał w komentarzu, pan, który naucza angielskiego, ile lat jesteśmy w Niemczech. Także jesteśmy bardzo, bardzo długo. A ile dokładnie, to może kiedyś powiemy. Zobaczymy. Ale długo. I tu są te przepyszne lody. Chłopaki kupują lody. Ja lodów nie chcę <laughs> dzisiaj. Także
Dwa małe mieszane.
pogoda nam się zrobiła, a jutro ma padać deszcz. Więc zobaczymy.
No, happy?
No, szczęśliwy.
<laughs> No to świetnie.
Tak.
Satysfakcja gwarantowana.
Dla mnie lód to po obiedzie, przed obiadem to nie bardzo.
Mm.
Dlatego chciałam po obiedzie iść na loda.
Pójdziemy jeszcze raz, ja tak lodu sobie nie odmówię.
Ja też mogę dwa zjeść.
Dobra.
Mm.
<laughs> A powiedzcie jeszcze z ciekawości cenę takiego loda, bo jak słyszeliście we vlogu z Chorwacji, na murze w Dubrowniku cena loda wynosiła piętnaście kun. Za gałkę. A tu są dobre dwie gałki, nie? Można powiedzieć.
No tak, będą dwie gałki.
Także jaka tutaj cena jest takiego lodzika?
Taki lód mały to jest cztery złote.
cztery złote, czyli niecałe euro, tak? Gdzieś osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt centów.
Mm. Mhm.
No to jest niesamowite. A piętnaście kun to będzie dwa euro, tak? Także dużo. Hmm. I oczywiście dzwony biją. Aż miło. Wieża zegarowa, ale patrzcie, jak tutaj pięknie ratusz odnowili. Naprawdę ładnie wygląda, urokliwie. Mm. O, proszę, jaka nasza miejscowość jest turystyczna, jaka wycieczka. Tutaj podziwia wieżę ratuszową. Oho. Także warto odwiedzić nasze miasteczko. Bardzo, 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 ale ładny piesek. Jaki śliczny, patrzcie. Jak piękny, jak lew wygląda. Wieża ratuszowa. Ładnie odnowili, fajnie to wygląda. Stoimy z Aleksem obok jubilera. Piotrek poszedł do środka. Ciekawe, czy mi coś kupi.
Nie wiem, zobaczymy.
Rozmawia coś, rozmawia. Cicho. Nie zaglądamy. Ja mówiłam, że zrobię ujęcie kościoła. Żartowałam. Co tam?
No tutaj te, tak wstępnie się pytałem, ale taka pani skomplikowana troszkę. Ale taka obrączka to mniej więcej dwa dwieście za zestaw.
dwa tysiące dwieście?
Tak, pięć osiem pięć próba. Trzy tygodnie oczekiwania.
Mhm. Piotrek zgubił swoją obrączkę w tamtym roku w Chorwacji. Nie, sorry, dwa lata temu.
Tak, tak.
Sveti Filip. Także dużo ludzi jest bardzo. Wszędzie jedzą. Nie ma tak jakoś dużo tych knajpek takich jedzeniowych, ale jednak coś tam można znaleźć, coś zjeść, bo i tutaj jest za mną i przede mną. Także wycieczki są. Miasto godne polecenia, naprawdę warto przyjechać chociaż raz i odwiedzić i zobaczyć, zwiedzić. Bardzo sympatycznie jest. No i przede wszystkim mamy takiego dużego papieża, jak widzieliście.
Jeśli oglądacie nas dłużej, to wiecie, że pokazywaliśmy już co nieco z naszej miejscowości i także parki, spacery, może tak niedokładnie, no ale teraz wiemy, że więcej ludzi nas ogląda, mamy więcej widzów, więc fajnie. Bardzo się z tego cieszymy i chcemy po prostu się z wami podzielić, skąd pochodzimy. Także to jest nasza miejscowość w Polsce, z której się wywodzimy oboje z Piotrkiem. A tutaj szkoła numer jeden i Piotrek tutaj chodził, podstawówkę. <laughs> Ja chodziłam do trójki. Także jeżeli ktoś będzie oglądał, to pozdrawiam. <laughs> Kaczuszka płynie, lilie rosną. Ładnie, ale woda taka brązowa. <laughs> Zupełnie inna niż w Chorwacji. <laughs> Kąpać bym tu się nie polecała.
Dwadzieścia osób tam, nie? I biegaliśmy z jednej strony na drugą. I po iluś przebiegnięciach, żeśmy tam z powrotem przebiegli, woda pod spodem się rozbujała i jak biegło się po tym lodzie, to ten lód tak w, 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 tak falował.
Podsłuchamy.
No, niesamowite uczucie.
O czym mówisz?
No kiedyś jak żeśmy byli dziećmi, to to zamarzało, ta fosa zamarzała i łapaliśmy się ze dwadzieścia dzieciaków za ręce i biegaliśmy z jednej strony na drugą. I to się nazywa, że robimy galaretkę. I ta po pewnym czasie, po paru przebiegnięciach, woda pod spodem się rozbujała i ten lód po prostu taka fala się robiła, ten lód się do góry podnosił, unosił i opadał i tak była atrakcja taka.
Szybciutko płynie. Koleżanki goni. W kogo celujesz?
Nikogo.
Aleks?
Ja mam pomysł, tylko kościół musi przejść.
Co ty wykombinowałeś już? Już się będzie bawił.
Zrobimy ten.
Tata już coś kombinuje już. Już wiem, że jak on tak mówi, to będzie broił.
A tam kaczki.
No właśnie, szczerze, on będzie je gonił. Zobaczymy. Bo tu coś będzie się działo. Może coś kombinować. Chyba spłoszy kaczki. Poczekamy.
A tam przy piórku rybki pływają.
Aha! Skubią je nawet. Widzę, i to takie duże. Aleks rzuca chlebek.
Kaczka nawet nie zdążyła dopłynąć, ale ich tam jest mnóstwo. Jakie one są wielkie. Cała ławica. <laughs> To wrzucasz od razu znika. To tu warto z chlebkiem przyjść.
No. O! Znalazłem duży kawałek.
Tu mam jeszcze kawałek. Ja jestem w szoku. O, będzie duży. Kaczka? Ryby! Nie, kaczka wygrała teraz. One skaczą, ale się dzieje.
Śliwkę przynieś.
Aleks poszedł po śliwkę, a tutaj mam kawałek chlebka w tym czasie. Wrzucimy. Momentalnie znika. Aleks pędzi ze śliwką. Zobaczymy, co się stanie. <laughs> Uwaga. Utopiła się śliwka. <laughs> Nie ma śliwki. I właśnie wracamy do domu. I pojedziemy do mojej mamy na obiadek. No właśnie tak tutaj patrzymy, że budynek ma kolory takie jak nasz. I nasz wyczyścili, jeżeli widzieliście odcinek, także nasz jest piękny, ładny, a tutaj jednak jest cały taki jeszcze z tego, mm, jak to nazwać? Pleśnie. No z takiego osadu jakiegoś. Z drzew. Także no, mogliby tutaj też wyczyścić. Nam elegancko zrobili. Pierwsza klasa. I właśnie to jest tego typu osad i to jest chyba prawdopodobnie mech. Tak mieliśmy na budynku. Po drodze przyjechaliśmy umyć autko, będzie śliczniutkie i czyścioszek. Ale ładnie się prezentuje. Czysty samochodzik. No i raz, dwa ogarnąłeś.
No.
Pięknie. Jedziemy, wsiadamy. Tak, Piotrka mama z nami jedzie. Ruszamy do mojej mamy. <laughs>
No i widzisz, kochana żono, musimy tutaj częściej przyjeżdżać.
To się nie zamyka.
Wszystko ok. Ta myjnia jest po prostu rewelacyjna. Wystarczy popatrzeć na przednią szybę.
No i już jest.
Żartujesz, naklejki zeszły? <laughs> A twoja mama powiedziała, że może talizman zejdzie. <laughs> Naprawdę. <laughs> O, to się ucieszą co niektórzy widzowie, że wreszcie <laughs> naklejki. <laughs> Ale to kilka zeszło, tak? Trzy albo cztery zeszły i trzy zostały jeszcze. No to będziesz musiał teraz dokończyć dzieła. <laughs> Ale super, cieszę się. <laughs> Pozdrawiamy widzów, którym przeszkadzały.
Ja je sam ściągnąłem.
Co tam, Aleks, masz? Switcha?
Tak.
Co będziesz robił?
Wiem, że będziemy za cztery godziny. To biorę sobie coś.
Słuchawki. Jak cztery godziny?
Nie no, cztery godziny nie będziemy.
No, z pięć godzin.
Ale troszkę posiedzimy, nie? Zjemy pyszne kołduny. Mm.
Zjem podwójną porcję.
Za maksa, wiemy, wiemy. <laughs> Jedziemy obwodnicą, żeby było szybciej. Ale jaśnie jakoś się zrobiło w aucie. I tak właśnie wyglądają kołdunki. To są takie małe pierożki z mięskiem wołowym wewnątrz. Są przepyszne. I to się właśnie moczy. O, tutaj może pokażę, bo Aleks ma słabą. Tutaj jest woda z octem i z pieprzem. I w takim właśnie się namacza, jakby sosie i się konsumuje. Pyszności. I to jest moja porcja kołdunków.
Bo to idzie z dekodera takiego jak my tutaj mamy, to coś bezpośrednio nadaje.
Są przepyszne. Rewelacja. Litewska potrawa.
Nie wiem. <laughs>
Mm, uwielbiam, uwielbiam. Aleks je. Będziemy oglądać Rodzinkę cztery plus jeden.
Coś. Tak, tak, fantastyczny film.
Fantastyczne!
Hmm?
Podobają ci się?
Tak, bardzo.
No to czekamy, aż włączysz. Tobie się też podoba Rodzinka cztery plus jeden? Ale powiedz, bo nie słychać.
Tak bardzo mi się podoba.
No to cieszymy się bardzo. A teraz oglądamy Stop Chama akurat.
Mm.
<laughs>
Aha, a Tomek to często ogląda.
No.
I, i ostatnio pokazane znowu w internecie było ten, jakiś facet znowu przez, z, przeleciał Mercedesem nad tym, nad rondem.
Przeleciał przez rondo.
Mm, my God.
I nic mu się nie stało.
Mm.
Mi się zdaje, że on specjalnie to zrobił. Chciał sprawdzić.
Nie no, co ty. Dobra, jem, jem, jem. Odwiedzisz Dubrownik z nami.
Mhm.
A dzisiaj nam właśnie pisali, że super. Że fajna relacja. Także cieszymy się bardzo, że podobają się odcinki.
Tu coś jest.
Ale smaczne, Aleks zajada.
No dobrze.
Co to jest?
Oglądamy właśnie Piotrka.
Aktor Strasburger.
Aha, wiem, teraz już wiem, to
To
Puszczę ci
za.
może wyłączymy ci fonię i będziesz tylko napisy czytał.
filmik. O.
Bo to teraz ja nie
Kerfer? Co to jest kerfer?
Pomocnik.
oglądałam.
A.
No, ten aktor.
No fajnie.
To czemu? To, to...
Mieli nakręcone to. Fajne to zdjęcie.
Pokroję w części mielone.
Fajny to jest filmik.
A o czym mówisz? O nas? Że ze Strasburgerem?
Czekaj, bo muszę cofnąć to.
Mamo?
Nie, to gdyby się posiedziało nad niemieckimi książkami, to
Pokazywałaś
Na takim
by
to?
festynie, co kiedyś się byliście i Strasburger był.
zrozumiał.
No, byliśmy ze Strasburgerem.
Trzeba siedzieć w języku cały czas to.
Na takim festynie oni byli kiedyś.
No to ucz się.
Ale żeby zrozumieć, ale
Będziesz...
Tu, nad Opolskim.
mówić to trudno wtedy.
A tu jest ten, co prowadził Jaka to melodia.
Proszę, jak Piotrek pięknie pokazuje.
A mi łatwiej mówić niż zrozumieć.
No, to był ten aktor.
No wiem, wiem.
A.
<laughs> Jak pięknie pokazuje, jak się kroi an ananasa, Boże.
Zapomniałam, jak się nazywa, ale wiem.
Arbuza.
Janicki.
No, wiem.
Piotrek kroi arbuza.
Bo to oglądałam.
Tam moja mama w tle coś robi, to wiecie, głośno.
No.
Hałasuje.
No fajne to też jest.
Makłowicz.
Amazon Alexa?
Moje się chyba skończyły, Makłowicz się włączył.
<laughs> Przecież jesteś przed Makłowiczem.
Ja wiem, wiem.
I kolejny dzień, jesteśmy w parku. I właśnie dzisiaj mieliśmy małego stresika, bo się Max nie odzywał. Także się troszkę tak przestraszyliśmy, czy wszystko ok. Ale rano napisał, że brakuje mu baterii niestety i dlatego się nie odzywał po prostu. I wczoraj o dwudziestej trzeciej ostatni raz mieliśmy kontakt i tak stresik był. Także, a jest, pokażę teraz, gdzie on jest, bo jest nad niemieckim morzem.
Nagle.
I już myśleliśmy, że pojechał, popłynął promem do Norwegii. Także myśli były tutaj różne. Ale i Alex tutaj skontaktował się z dziewczyną Maxa i ona właśnie powiedziała, że noclegu nie mogą znaleźć i gdzieś tam w namiocie śpią, także włączył na chwilę telefon dzisiaj rano i odpisał, że wszystko jest ok. Także zobaczymy. Na pewno jak znajdzie tylko źródło ładowania, to się z nami skontaktuje i, i powie co i jak dokładnie. Także, ale mamy stresika, bo pierwszy raz wyjechał na taki dłuższy wyjazd, dlatego no denerwujemy się.
Pojechali w trzech. A najlepsze jest to, że żaden z nich nie chciał odebrać komórki.
Tak, we trzech.
To znaczy nie było zasięgu.
Mm.
Cały czas podawało, że telefony są powyłączane.
No oni chyba prawdopodobnie wszyscy mają rozładowane baterie, także nie wiemy, dopiero się dowiemy później, ale no ale stresik jest. Był. Już teraz nam ulżyło, bo, bo wiemy, że wszystko w porządku, ale myśli już takie chodziły po głowie, wiecie. Co tam, Aleksandruś, powiesz?
Wpadajcie na kanał Alex Show.
W każdym odcinku się Aleks reklamuje.
Zgubiliśmy psa i ojca.
<laughs> O tak. Co dzisiaj na obiad? Kto wie?
Coś dobrego.
Chyba gulasz babcia robi. Dzisiaj babcia Lusia gotuje. Babcia Lusia to Piotrka mama, babcia Ewa to moja mama. A do babci Ewy idziemy na...
Ciasto.
Ciasto.
No.
Jabłkowe.
Jabłecznik będzie dzisiaj. Nie zdążyłam włączyć wcześniej kamerki, ale tam pan właśnie pobiegł z wózkiem, więc tutaj dwa w jednym, wiózł w wózku bliźniaki <laughs> i biegł za wózkiem, także i trenuje, i dzieci mają radochę, że mogą się przejechać wózeczkiem w szybkim tempie. Znowu ten pan. Właśnie się dziwimy, że on obiegł cały park, a jest ciepło, bo jest dwadzieścia cztery stopnie. Także naprawdę <laughs> gratulacje za kondycję. Piękny park, widok cudny, ciepło, a po południu ma padać deszcz. Wracamy z parku i pies odmówił posłuszeństwa przy temperaturze około dwudziestu pięciu stopni. Także zobaczcie, co się dzieje. Nie chce przejść. Położył się. Co, Nukuś? W tym momencie pozdrawiamy panią, tak? Która pisała, że w Chorwacji mieliśmy cię brać na spacery długie, tak? W ciągu dnia. A nie, pies zostawał w apartamencie, tak? A teraz co? No chodź, no gdzie? Idziemy do domu.
Ale na pasach nie wolno siedzieć, chodź.
Pozdrów panią, no. Pozdrów, powiedz, że tobie było dobrze w apartamencie, nie? Tam, gdzie klimatyzacja, tak? Gdzie mogłeś odpocząć. Tam było dziesięć stopni więcej niż teraz. Nukuś, jeszcze troszkę do domku, dasz radę? Nie możemy iść dalej. Ulicę tutaj przerabiają. Koszt tej naprawy około ponad trzy miliony złotych, także jestem bardzo, bardzo ciekawa, jak będzie wyglądała ta ulica po przebudowie. Rozumiem, że tutaj wszystko wymieniają nawierzchnię ulicy, chodniki, wszystko tam zrywają. Jak nie zapomnę, to Wam pokażę tablicę. Na tablicach informacyjnych widzimy, ile kosztuje tutaj całkowita wartość inwestycji. Przebudowa dróg będzie kosztowała prawie trzy miliony czterysta, a przebudowa ulicy, aha, przebudowa ulicy, no to tu, ale tu są drogi i inwestycje lokalne. Rozdzielili to trzy miliony sześćset. trzy miliony sześćset, trzy miliony czterysta, siedem milionów. Przebudowa tej ulicy. Aha, to jeszcze lepiej niż mówiłam.
siedem milionów.
Ładnie.